Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj jest ze mną Wilcza Bestia, także odcinek na pewno będzie ciekawszy. Wilcza Bestia jest chora, ale dowiezie dzisiaj na pewno swojej wartości i aury.
Siema, elo, elo, jeden, dwa, trzy.
Także test mikrofonu od razu został zrobiony po prostu. Zaczynamy i widzimy się już podczas gdzieś tam lądowania. Zobaczymy, gdzie nas wiatr poniesie, czy ten samolot. Mam nadzieję, że nie wywierzy. Dobra, to będzie nasze klasyczne lądowanie na Pochinki. Mimo że na moim odcinku się tam nic nie udało zrobić. Z Wilczą Bestią na pewno się coś... W ogóle gdzie ty, kurwa, latasz? A...
No pochinki.
A ty jesteś daleko... Nie, ty jesteś za mną!
No.
Ty później wystartowałeś?
Osiem, trzy, trzy P S.
No... Bardzo dużo. Ja lecę trochę dalej od nich jednak. Wylądowałem se na dachu.
Jak ale strachu dalej przed nimi nie wytrzyma.
Przesk... Ała! Nie doskoczyłem na balkon.
No już się strzelają u mnie, nie?
Już się strzelałem, ja wezmę sobie pompę na szybko.
No mam myślę, że mnie nie dojadą. Tym bardziej jak będę kaszlał, to będzie lipa.
No właśnie. Jeśli Wilcza Bestia będzie kaszleć, to w miarę możliwości będę starał się to wyciszyć. Jednak w niektórych momentach no, po prostu się nie będzie dało, tak? A jeśli ja będę wypowiadał jakąś sentencję, to nie będzie takiej możliwości. Co ja podniosłem? Celownik skośny, na cholerę mnie to. No właśnie do środka. Ej, plecak dwójka jakbyś chciał. Jest M K. Jest M K.
Ale mnie gardło napieprza.
Jestem zadowolony. Ale ktoś bardzo blisko mi tu podchodzi.
Ja pierdolę. Kurde, nie mam żadnego skopa.
Będę musiał go zaraz wyjaśnić. Nie jest tu...
Jezu, to mi się nie podoba, nie mogę, nie, mo nie mogę dużo gadać. Kurde, im więcej gadam, tym bardziej mnie te gardło napieprza, nie?
Jeśli ci powiem, jest tu bardzo niebezpiecznie.
Ale dobra, mam jakiegoś skopa.
Jakiś gościu blisko mnie biega, ale go nie widzę. Wyskakuje przez okno. Akcja dywersyjna.
Leży.
Akcja dywersyjna. Widziałem go. Ała!
Ja już zabiłem jednego.
Zabiłeś czy uciekłeś?
Uciekłem, ale rzuciłem mu tego flesza. O, wpytę! Są tu dwóch. Pomóż mi. <laughs>
Biegnę, no.
Zostawcie mnie! No ale poszli tam dalej, dobra, srać ich.
Kurde, są w domku ktoś. Doktor... Coś... Oh fuck. Leżę, ale kurde, tak ledwo.
Ja się schowałem.
Tym... No dobra, ja biegnę szybko do ciebie. To jest typ jakiś obok.
Bo tu kurde...
Yy, mam go w życiu. Mam apteczkę w razie czego.
Nikogo nie... Okej.
Znaczy ją dam, co?
Mm, ja mam, ja mam pięć bandaży, możesz mi dać.
No, nie wiem jak się wyrzuca pojedyncze, to sobie weź dwie.
A to ci wyrzucę zaraz jedną.
Okej. Biegnie ktoś. Widzę go. Leży.
Ciekawe, czy ktoś przyjdzie go reanimować. Jeśli ja mam kiepską sytuację, bo ja mam, kurde, brak skołpa, brak amunicji.
Strzela ktoś do ciebie?
Nie, nie do mnie. Zaraz ja będę w niego ładował.
To dobrze.
Mamy motocykl. Jest doskonała informacja.
No, nie wiem jak daleko. A, to nie, nie jest daleko do strefy w ogóle.
No ja na przykład nie wiem, gdzie jest strefa. Nie patrzyłem jeszcze.
Blisko jest. Jest drugi kill.
Powiększony magazynek.
Wyłożył się w końcu. No to musi być trzeci, idę go zbić.
Napój energetyczny.
Zbity.
Nie, kurde, mi tu się nie podoba w ogóle to miejsce, nie?
W ogóle widziałeś jak, jaką seksowną mam spódnicę?
Scope czwórka. Nie widziałem.
Mogę się badnąć do majtek? Nie, nie mogę. Badnąć jakie mam na dole.
<laughs> Zajebiste. Tam gdzieś były strzały, ale pal licho z nimi.
No to jest, to jest ta strefa bombardowania, nie? Chodźmy do strefy poleciu.
Dlatego
No i tak idziemy wtedy w kierunku strzału.
tak sobie coś możemy jeszcze spróbować polutować. Zwłoki. To ty to zabiłeś? Apteczka jest.
Mm, nie wiem nawet.
<laughs>
No to chyba nie ja, bo ja bym zlutował go.
Nawet trzy kile już są, to już jest coś, coś kurde.
Jak oceniasz mój strój teraz?
Fuck. Trzeba jechać do domku, bo tu bombardowali przed chwilą. Bombardierem było. No i szapoba, spódnica i spódnica, tylko ja mam taką, jakbym był Szkotem, jak.
O! Ale chciałem mieć taki strój w tej grze, nie?
No i prosto. Dobra, gdzieś masz skopę ktoś?
Ale nie mogę jeszcze.
Bo ja mam
Ja mam czwórkę.
To git, bo ja mam trójkę, to czwórkę, to git. Dobra, idziemy.
A weź se, weź se, weź se to, kurde.
To.
Środek przeciwbólowy albo energetyka se weź.
Ktoś się w ogóle utopił. <laughs>
<laughs> Dobra, idziemy ich poszukać, kurde. No tu się musi coś dziać. Się działo na początku, bo zdechłem.
Czekaj. Mutuję się na chwilę.
Tak, taka informacja, jeśli on będzie się mutował, to wiadomo. Tam, prawda?
Dobra, już.
Ty, ale ostro się tam strzelają, nie?
No, nieźle się ładują akurat. Szkoda, że nas tam nie ma.
Dlatego zaraz tam będziemy, mam nadzieję.
Czuję się jak na froncie.
Przecież jak na front... Ojeb, tam po prawej. O kurwa, rakieta!
No, bo się trafiłem, ale nie nas.
Srogo się napierdzielają, a nikogo nie widzę, nie?
Ja też nie. Ja nawet nie widzę wystrzału broni.
Rozlewu krwi tym razem nie widzisz?
Strzał. Nie. Moje zmysły gorzej działają dzisiaj.
Mam cię!
No i git.
Lutenmachen! Strzały tam na domkach gdzieś są.
Ja się Tam słyszę. A ja nie widzę typa, ale gdzieś tu na drodze chyba będzie.
A ten gościu, ten gościu tutaj obserwował coś.
Na drodze ktoś będzie chyba.
Bo on się nie spodziewał strzału z mojej strony kompletnie.
Ta, na drodze. Ej, patrz, tu ktoś leży, tu. A tu jest, tu, tu, tu biegnie. Leży. Ale ktoś tutaj na domkach są. Słuchaj, te strzały bardzo, to idziemy tam.
Idziemy dołączyć do wspólnego biesiadowania. Ale tam srogo lecą. Dup mi!
Ty, wa walą od pleców. Widzę. A, nice, nice.
<laughs> Trafiłem.
Czyli, ale już coraz... Chyba widzę nawet te strzały teraz.
Widzowie, ja mówiłem, aura wilczej bestii na mnie dobrze działa.
Tu, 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 tu jest.
Gdzie?
Zaznaczyłem ci na mapę nasz obok drzewa. O wow, dostałem.
Ja mi dom zasłania.
Ucieka? Leży, dostał chyba. Jeszcze plecy są. Dobra, w dupę ma plecy teraz. Może nie strzelą do mnie.
On umarł, czy... Jest, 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 jest.
Dos-, dostał problem. Nie wiem, czy umarł.
Jest gościu.
Debilu, no. Nie dostał, tak.
No ale co ten ma fajnego?
Nie wiem, idę właśnie sobie badnąć.
To ty se badnij, a ja tamtego, kurde.
Miał lep... A, nie miał jednak. Mam teraz jedn-, inną ten, takie majteczki. Fajne.
Ale skołpa nie miał, to?
No nie.
Ale wyrwał, ty!
Pa, paki mam ogon teraz.
Czekaj, bo tamtego gościa. Jest tam za drzewem?
Kotkiem teraz. No. O, dostał plobę. O, ja badnę, stanę za tobą. Dobra, nie mamy daleko do strefy jakby co.
Ha! Ale headshota wyrwał.
Ta, fajny mam ogon.
Zajebisty. Kara... Kar! Dawaj kara.
No, to się po naszej prawej jest, tam gdzie my przyszli, się strzelają gdzieś.
Tylko nie mam skołpa na kara niestety.
No,
Więc na razie jest bezżu...
no z tego przechować możesz, nie?
No na razie jest bezużyteczny, ale w przyszłości się to pewnie zmieni.
Możemy się już kierować do strefy i będzie fajnie.
A tu jeszcze się zlutuję.
Ile masz killi w ogóle?
Eee, jak to się sprawdza? Pod M. Dwa.
Mam. Ja mam pięć.
Szapoba.
Dzięki. Mam nadzieję, że mnie nikt nie dojedzie, chociaż ja, ja się nie boję, ja, ja do otwartej przestrzeni nie kłócam, ja idę i się leczę. Dzisiaj mam.
Bardzo blisko strzała. Ja idę zerknąć, co tam się dzieje.
<coughs> Aaaa, moje gardło.
Mam cię.
Nie wiem, nie wiem, wykaszleć się, nie? To jest najgorsze.
Oznaczam ci.
Okej.
Gdzieś tam był.
No to niedaleko jestem. No to ja idę. No, najwyżej się coś znajdzie, nie? Jakiś pojazd czy coś.
Słyszę piździk.
To słyszę. No to, to jest auto po prostu.
Jest auto. Ale jest lucik także.
O kurde, ej, d-, d-, patrz, dobra, ja zabiłem chłopa w aucie, ale on mnie potrącił wtedy przy okazji. Ale zabiłem go.
Tak?
Tak, dostał heada. Tylko musimy...
Był jeden. Ja mam trzy zabicia już.
No jeden wyskoczył. Jeden wyskoczył, drugi był w aucie, nie?
Ja muszę patrzeć, czy tamten gościu mnie nie chce obrabiać jeszcze z boku.
Więc możemy... Tu, ale weź mnie podnieś, podnieś mnie, podnieś mnie, bo ja lecę.
A, ty tu leżysz.
No. <laughs> Leczysz w ogóle, ja patrzę, co ty robisz. Bierzemy to auto, bo strefa idzie. Z czego przestałeś?
Ja bo się obróciłem, <laughs> żeby ich widzieć.
Zapieprzamy do auta, ja się ule-, może uleczę się.
To ty się ulecz, jeszcze sobie lucik sprawdzę.
Ja biegnę do tego auta, bo to jest
Luneta ósemka!
opłacało ci się.
Tłumik płomienia.
Dobra. O kurde, alt taba walłem. Fuck.
Dobra.
Dobra, leczę się apteczką.
Gdzie jesteście, frajerzy? Mam kara i kołpa ósemkę.
Zawsze zdążę, żebym zdążył. Dobra, zdążę, zdążę się leczyć apteką. Elegancko.
Jest, gościu.
Widzę, no. Dobra, leżę.
Ty go zabiłeś?
O, super. No heada mu walłem znowu.
Ja go trafiłem i znowu to by da-, dało też. To twoja kula, bo jest kolejny!
No ja wsiadam do auta.
Ale za górką się schował, to było cholernie daleko.
O, o, chodź, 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 to ja podjeżdżam na chwilę, więc też.
Kurde, dobrze jest. I teraz środek przeciwbólowy, bo nie wiem, czy wiesz, ale środek przeciwbólowy.
Typ przed nami, spróbuję go przejechać.
Dawaj go!
O, nie trafiłem. Poczekaj, kolego.
Kurde, nie mogę go trafić.
Przejechałem.
Jakiś tłumik. Ja nie mogłem go trafić, bo stałeś na górce, ja nie mogę w niego wycelować w ogóle.
A ja się na niego cofałem.
Bo jak weźmiesz sobie środek przeciwbólowy, on co prawda powoli, ale bardzo dobrze działa, bo ci całe życie zregeneruje.
Jedziemy do następnego. Fajnie.
Ja myślałem, że tego się nie da rozwalić, nie?
Ja wszystko rozwalę. Ale tego wolę nie próbować. O kurwa, woda.
<laughs>
Ale tam jest most. trzynaście osób zostało łącznie z nami. Ej, przed nami są duo, widzisz?
A zatrzymaj się, zatrzymaj się!
On, on, on mnie widzi. A jednak nie widzi mnie, ej. Oła, a jednak mnie widzi.
Ale dostał.
<laughs> Haha, dostał. Dobra, nice.
Jest jeszcze jeden?
Nie, to on był.
Bo ja też widziałem dwóch, ale... Był jeden, on padł. I go dobiłem od razu.
Się użyje ze strefy, albo nie, bandaże sobie.
Nie widzę drugiego.
Chodźmy do tej strefy. Chodźmy do strefy. No auta nie musimy używać, bo jesteśmy blisko.
No, jesteśmy blisko, nie warto zwracać na siebie uwagi. Dziesięciu graczy tylko zostało. A mamy się...
A ty tamtego dobiłeś?
No.
Dobra, to już ośmiu. Na strefy się wywaliło.
<laughs>
No to sześciu w sumie.
Widzowie, czy to jest kolejny win?
Teraz pytanie, kto, kto jest solo, a kto nie.
Plecy, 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 plecy.
A, ty się obróci, obróciłeś do pleców. No i strzelałem. Fajnie, to ładnie.
Właśnie tak odwróciłem, czy ktoś nam biegnie. Patrzę, gościu biegnie bez broni. Był szybki strzał.
Kurde.
Ale chłop miał mało H P w ogóle.
Ładnie, ładnie.
Albo t-, tak czysto trafiłem.
Może to był ten...
Bo headshot to nie był.
Może to był ten teammate z jego. No.
A może.
To dla mnie.
Jezu.
Ale chodzi o to, że na hita zszedł w ogóle.
To może miał mało H P, może się z kimś walił wtedy, nie miał leczenia.
A bo już go strefa biła.
Ja sobie tak leżę na tym moście. No to też jest możliwe.
Teraz tu trzeba uważnie.
No ale mamy całkiem fajne położenie, nie?
No mamy dobre położenie, tylko że jesteśmy też dobrze widoczni, nie?
To chodźmy do tego domku przed nami.
Czekaj, przełączę na M K.
Dajmy.
Na serię se włączę i mogę wchodzić.
To strefa bombardowania to idealnie, żeby się ukryć.
No, wypadałoby się ukryć.
Okno już jest rozbite, widzę.
Nie, to jest ten opuszczony domek, który jest zawsze rozbite.
Może być... Okej.
Co tam jest?
Okay. Kamizelkę sobie muszę wziąć.
Amunicja do kara nie potrzebuję.
Co mamy? No tu mamy amunicję zwykłą, a ja mam dużo, jak chcesz, to sobie możesz wziąć.
A kaliber mogę wyrzucić. Energola se machnę jeszcze.
Hmm? Strzelają. Chodźmy do kibla, no zobaczmy. Albo ty zobacz, bo ty masz karę, to może ty będziesz widział. Ja na plecy popatrzę. Gdzieś tam... No, tutaj tak chyba się nie da. Oj, Boże, to
Schował się za drzewo.
Nice, nice, nice.
Ale ktoś inny chyba jeszcze do mnie strzelał, czy to był on?
Nie wiem.
Bo prawie dostałem. Wyjdę z drugiej strony budynku.
Ale... Jeśli ten zginie, to zostało pięć osób ogólnie.
Trzy.
No, trzy właśnie. Łącznie z nami pięć.
Jest, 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 jest.
Widzę, widzę, widzę.
Chyba dostał nawet.
Dostał? A, ukrył się. On biegnie do strefy chyba.
Nie, on za drzewem jest. I teraz jest poza strefą.
No ja sobie podejdę. Ja sobie podejdę trochę niżej, bo my też jesteśmy poza. No strefa już idzie. To ja sobie podejdę tutaj obok drzewa takiego.
A znowu się wrócił. <laughs>
No to ja go od innej strony, więc będzie miał gorzej jeszcze.
Albo go zabije strefa, albo ja go zabiję.
Ej, zaznacz drzewo, które podejdę do
Jeden zginął. Ten poza strefą tam zginął. Nikt go nie podniósł.
On się wychylił, ale nic mu to nie da.
Fuck, nie zdążyłem trafić.
Dobra, on się wyłoży z strefy. On biegnie.
Leży.
Mamy dwa na dwa.
No. Albo dwa na jeden na jeden. Zależy.
No.
Czekaj, mutuję się.
Najlepiej jak zostaje trzech graczy, nie? Jak się gra duo.
No.
To wtedy on nie wie, czy został jeden na jeden na jeden, czy dwóch na jednego. Mam nad, nie, nad nim tą przewagę, nie?
No, ale w ogóle teraz jest całkiem fajna gra, mam dziewięć killi.
Ja mam sześć i jeden z asystą.
To elegancko. Idę troszkę dalej.
Tylko teraz pytanie, skąd oni przyjdą? Za nami.
Strzela ktoś.
I to z tłumika.
To takie stłumione dźwięki. No.
Ale nie wiem skąd.
Pytanie skąd, skąd i do kogo, nie?
No raczej nie do nas, bo nikt nie dostał blisko strzału, nie?
No, nie widziałem.
Ja mam tutaj zasięg na całą strefę tak naprawdę.
Ale jak już bym miał obstawiać, to bardziej z tych domków poleciał gdzieś, nie plecy.
Ja to słyszałem na obydwu słuchawkach, więc ciężko stwierdzić.
Słyszałem znowu i to do nas chyba leci. To skąd?
Pleców nie ma. Ja się tu bym musiał przykampić gdzieś za drzewkiem obok ciebie może.
Rozglądam. Ja nic nie widzę. Przewalone gry na tłumik, nie? Ja biegnę pod ten kamień, skoro, skoro on i tak wie, gdzie my jesteśmy, to że mnie nie trafi.
A ja chyba go widziałem nawet.
Nie trafi. Gdzie?
Gdzieś tam chyba był. Przynajmniej takie miałem wra- Jest!
Nie, nie widzę go. A widzę. Dostał. A to jest chyba sam w ogóle. Leży. Ta, sam był.
Dobra.
Jeden, dostaliśmy dwa na jednego.
Ja muszę dać ósemkę na M-kę teraz.
Ej,
Potrzebuję dużej ilości strzał.
ja biegnę to po ekwipunku tego typa. Może będzie miał tłumik, ale sobie cały czas ogarniam.
Bo M K też ma... Obrażenia ma znacznie mniejsze, ale zasięg skuteczny jest minimalnie mniejszy.
Dobra, to on był z tłumikiem, biorę ten tłumik.
To ty kogo innego zabiłeś. A nie, on tutaj poszedł, dobra. To ty możesz z tłumika walić.
Ja mam wszystko.
Ale on zginął od razu, czyli on nie miał teammate'a.
No. Znaczy zostaliśmy wtedy dwa na jeden na jeden, teraz już mamy dwa na jeden, to git. Uważaj, bo może być w tej szafie, nie?
No właśnie idę to skontrolować przez okno. Nie ma.
Ej, strzela do mnie.
Skąd?
Nie wiem skąd, ale słyszałem strzał, to czy on...
O!
Dobra.
Do mnie też było.
W środku gdzieś. Do, do, z domku jakiegoś chyba.
Jakiego domku? O! Mam wszystko trójeczkę.
O, dostałem, dostałem, dostałem.
Skąd? Oznacz mi go, jak go widzisz.
Ej, ej, nie, właśnie go nie widzę.
Mam go!
Właśnie też go zauważyłem.
Chodź, dziwko.
Fuck, strefa.
Ale my jesteśmy blisko strefy.
Ale ja prawie leżę od niej.
Ja mam kamizelkę trójkę. Fuck.
Co? Ej, ej, dobra, to jest oszukane. <laughs> To, to już było z, z ten, już się uleczyłem tym jak nic.
Gdzie on jest? No i fuck. Teraz ja jestem w gorszej pozycji zdecydowanie. Bo go nie widzę. Bo go widziałem, ale mi uciekł. A on teraz jest bliżej strefy. To jest unlucky tu, żeby to ugrać, będzie trzeba się naprawdę postarać. On w tej szopie siedzi pewnie. Na sto procent siedzi w tej szopie. No wiesz co jest najgorsze, on z niej nie wyjdzie. Dopóki, dopóki ja się nie... On będzie kampił. To jest yy, ciężki.
Ej, ej, ale ja dosłownie jestem pewny, że ja miałem już uleczony, już wiesz, te milisekundy były już.
Jest jakieś drzewo, do którego mogę podejść bliżej?
Teoretycznie uleczyłem. No przed tobą teoretycznie, albo te po lewej jakby.
Po lewej.
Ale tam...
No tak, żeby on też nie, mnie nie zauważył za bardzo. Mogę podejść.
No się porozglądaj w razie czego, bo on może być też gdzie indziej. To nie jest powiedziane, że on tam na pewno jest. Co?
Sk- A się wystraszyłem, kurwa.
No właśnie.
Skąd on był?
Ja go... Nie wiem, nie widzę.
Deadcam, poproszę powtórkę, kurwa. War. Za drzewem kampił?
Czekaj, jest. Ja sobie muszę zobaczyć, ile miałem sekund. Ja uciekałem.
Jezus, kuźwa, z takimi kamperami to mi się nawet nie chce grać, nie? Ale ja nie wiem w ogóle, gdzie on się do cholery teleportował, że ja w niego oddałem strzał, przeładowałem i go nie ma nagle. A w zasadzie miałem płaski teren, żeby na niego patrzeć. Chłop ze słabym internetem, co mogę powiedzieć? E, dzisiaj drugie miejsce, drodzy widzowie. I to na ten moment jest koniec. Ja mam sześć, Wilcza Bestia, mistrz skilla, e, dziesięć zabójstw. Ja mam dwie asysty, czyli w zasadzie mam osiem zabójstw. Statystyki niezłe. Zdecydowanie mi je podniosło. Natomiast ja się z wami żegnam. To by było na tyle w tym materiale. Może nagramy następny, może nie. Zobaczymy. Czy ty się pożegnasz?
Halo.
Siema, siema.
Pożegnał się.
Nie wiedz... Ja nie wiedziałem, że byłem zmutowany w ogóle.
<laughs> No nie wiedziesz, był zmutowany. Dobra, e, trzymajcie się cieplutko, e, pozdrawiam was, e, cześć.